W poprzednim odcinku. Ta Kanada jest pojebana. Dlaczego akurat my musieliśmy tutaj trafić?
Jak na moje oko opuszczony.
Nie.
Od jak odłoży broń, odłożę ja.
Cześć, tu Bartek. Dzisiaj zapraszam was na drugi odcinek z serii Życie Bandyty. Widzowie, jest to taka seria, tak powiem, na poczekanie, dopóki nie będzie właśnie tej głównej serii, czyli z GTA poza prawem. Jeżeli nie widzieliście trailerów, to polecam zobaczyć. Polecam oczywiście również zobaczyć poprzedni odcinek, który jest wprowadzeniem właśnie do tej serii, jakim jest właśnie Życie Bandyty. Historia postaci będzie opowiadana w trakcie i wtedy, kiedy będzie na to odpowiednia pora. A my zaczynamy. Josh, Jack, panowie. O, tu jesteście.
Jak stoimy z żarciem? Jack.
Krucho, strasznie. Chyba nie ma nic już.
Szlak. O, cześć.
Co się dzieje, panowie? Cześć, cześć.
Jak rana? Nie mamy żarcia w ogóle.
Jest dobrze, jest dobrze. Jak to nie ma żarcia?
No nie ma.
No nie ma, pusto jest.
Szlak. To co teraz? No koni raczej, konia nie zabijemy, nie? A koni będzie ciężko tutaj znaleźć.
No ta.
Wiesz co? U mnie w Jukach, przy koniu, jest wędka schowana i trochę przynęty jakieś. Możesz pożyczyć sobie i pojeździć tutaj po okolicy, poszukać jakiegoś jeziora.
Dobra.
Jak ci się to znudzi w wolnym czasie, możesz poszukać też czegoś ciekawego w okolicy, wiesz, jakieś schronienie cieplejsze, coś takiego.
Okej, spoko. Dobra.
Ta, nie wiemy co, czy tu jakiś pobliski gang jest, czy nie, no. A my z Jackiem idziemy się też rozejrzeć po terenie.
Dobra. To jakby co...
No.
<clears throat> Widzimy się... No.
Do później.
Do później. Chodź tu do mnie, dobra. Widzowie. Przytoczę wam tak na szybko, że tak powiem, historię, co się działo przed pierwszym odcinkiem. Mogę wam powiedzieć tylko tyle, że <clears throat> wraz z Joshem i Jackiem uciekaliśmy z nieudanego napadu na bank. Nie udało się w Kanadzie, więc uciekaliśmy właśnie na granicę z Ameryką, żeby po prostu agenci Pinkertona nas nie złapali. Są to agenci, którzy łapią po prostu gangi i przestępców, którzy tam nabroili po prostu. I nie chcemy też dać się złapać, no bo wiadomo, jak to się również może skończyć. Wróćmy do tego, co mówił nam Jack, że że niedaleko jest właśnie jakieś jezioro i tam mamy coś wyłowić przy okazji, patrząc, czy nie ma żadnego pobliskiego schronienia. Idziemy. Dobra widzowie, znalazłem jezioro. Zamarznięte trochę, ale mam nadzieję, że coś tu będzie.
Stańmy sobie tutaj. Może nie na lodzie, żeby nie kusić losu. Powiedział, że w Juce coś tu powinno być. Faktycznie jest. Dobra. O. Mam też przynęty. Jest. Przynęta z chleba. Spróbujmy. A to jest taki twardy chleb. A, nie do jedzenia. Dobra. Niech się łowi. Póki co nic nie bierze. O, jest jakaś ciekawa rybka. Dobra. Okoń. Zachowajmy go sobie, żeby był. Łowimy dalej. Użyjmy sobie chlebka jeszcze. Ej, co to jest za dym? Jack coś mówił, żebym się rozglądał. Zaraz się tam udamy. Wyłowimy jeszcze może jedną rybkę. Póki co czekamy, aż coś znowu się załapie. O! I dalej, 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 dalej. Chodź tu, chodź tu. Okej. Ja mało jem, nie wiem jak Jack i Josh, ale... No, dobra. <clears throat> Dwie rybki starczą. Źli raczej nie będą. Co to jest za dym? Sobie się tam udam chyba. Schowajmy sobie. Niech będzie. Chodź tu, koniu. Dobra. Idźmy tam tylko tak powolutku. Lampy nie będę wykładał, żeby nie kusić losu, gdyby ktoś tam miał być. Bo nie wiadomo, czy są tam ludzie, a poza tym nie wiadomo, czy będą dla nas mile nastawieni. Kogoś tam widzę. Dwóch ludzi na koniu.
Idą gdzieś. Może ich śledźmy, bo w końcu mieli skądś ognisko. Dobra. Będziemy ich śledzić. Zobaczymy, gdzie nas doprowadzą. Widzę ich. Trzeba tak bardzo naprawdę powoli. Ale żeby ich nie zgubić. Co to są za ludzie w ogóle? I gdzie oni? Gdzie oni pędzą tak szybko? Są tam, widzę ich. Muszę tak się powolutku skradać, aby mnie nie usłyszeli również. Dobra. Co tam, co to jest za osada? Widzę lampy wszędzie. Jakieś... To jest jakaś osada. Tylko co to jest za osada? Strasznie podejrzana. Widzę jakichś ludzi. Widzę ludzi z bronią, ale... Dobra, może podejdę. Ciekawe miejsce. Dobra, mam nadzieję, że nie zaczną strzelać. Nie na rękę by mi to było. Zejdźmy na dół. Zejdźmy z konia, żeby... Halo, jest tu kto? Przepraszam.
Ale o co panu chodzi? Ja tylko chciałem dowiedzieć się, o co tu chodzi. Proszę mnie zostawić. <clears throat> Przecież mnie bił. Co ty sobie myślisz, człowieku? O! O cholera. Oj, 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 oj. Nie mam jak się skontaktować z Joshem. Z Jackiem. Dobra. Cholera. Szlag by ich. Ła. Ach. Nie jest się...
Kenneth! To ty?
Josh! Co ty tu robisz?
Usłyszałem strzały! Usłyszałem strzały! Pomyślałem, że przyjść pomocy.
No... Tak się składa, że właśnie potrzebuję.
Dobra. Spokojnie.
Cieszę się, że jesteś. Dobra, zaraz pogadamy.
Uff, nie wiem, co to za ludzie.
Musimy uratować swoją dupę.
Mhm. Wracamy do gry.
Jak za starych, dobrych czasów. Oj! Oła.
Dobra.
Ach.
Leży.
To wszyscy? To nie wszyscy.
O! Nie, gdzie? Nie wiem, co to w ogóle za gang jest. Nie sądziłem, że ktoś na tym wypizdowiu jest.
Ja nie wiem, co to są za ludzie.
Też.
W takim miejscu nie spodziewałbym się nikogo akurat.
Dawaj, dawaj. Jeszcze trochę ich tu jest.
Kenneth, kurwa, co tu się dzieje?
Uwaga, góra. Ła!
O, jesteś, Jack.
Ach. Jack! Ty też?
No, byliśmy w okolicy, usłyszeliśmy strzały.
O.
Od razu podjechaliśmy.
Mogę was pocieszyć, mam dwie rybki.
Bo gdzieś... O, no dobrze. O. Myślałem, że nie żyjesz, tak szczerze. Zobaczyłem, jaka to jest osada.
Ogromna jest.
Mhm. Ciekawe. Został nam chyba ostatni.
Uważajcie, bo chyba ktoś w tym domku jest.
Jeszcze za nami, za nami! Panowie. Wsparcie. Dobra, użyję karabinu.
Skąd ty masz karabin? Myślałem, że się go Aha.
No tu jest. Stoi. Ten taki, wiesz, strzelałem.
Wszyscy chyba. Ciekawe miejsce.
Panowie, gdzie jesteście?
Tutaj, w domu.
A, już, już. O.
Ja bym przeszukał to miejsce, może coś znajdziemy. Rozdzielmy się.
Lepiej nie. A, dobra. Co to są za ludzie? Macie jakieś pojęcie? Jack, ty tu jesteś dłużej, więc powinieneś coś wiedzieć. <laughs>
Nie, wiesz co, powiem ci, że pierwszy raz ich widzę.
Nie wiem. Pierwszy raz jestem w Ameryce, nie mam pojęcia.
No, nie tylko ty, Josh. Nie tylko ty. Słyszę wilki, panowie, to nie jest dobry znak. Może ten gość coś miał.
No tak. Przy okazji, można powiedzieć, znaleźliśmy konia. Udało nam się znaleźć.
Przy okazji znaleźliśmy jakiekolwiek światło, nie licząc naszych lamp.
Na jakieś tam, tak? Ta, ale powinniśmy się stąd i tak ulotnić.
Tak będzie lepiej.
Znaleźliśmy bardzo dobrą sztukę, nie? Jack? Czy czerwony Arab?
No, piękna sztuka.
Kurwa, tutaj?
Serio? Aż tu? Wow.
Mhm.
Nie wiedziałem, że w Ameryce są takie konie. Myślałem, że tylko w Kanadzie.
Tak, tak też myślę. Dobra, to chyba nic po nas, nie?
No.
Ale ciekawe było.
Było strasznie, to na pewno.
Dobra. Jack, gdzie masz tego konia?
Na górze został.
Dobra, czekajcie chwilę. Poszukajcie jeszcze czegoś.
Postaram się, ale...
Musimy...
Poszukam po tych chatkach, może coś tu będzie ciekawego. Oprócz światła i w sumie... O, jest jakaś szuflada. Coś nie jest, pistolet. A, to jest amunicja, dobra. Zawsze coś. Ach.
Jest, rzeczywiście.
O, jaka piękna.
No. Bierz swojego konia i jedziemy.
Jack.
Kenneth, a jeśli mogę się spytać, gdzie jest mój koń?
No zostawiłem go tam na górze.
Właśnie. To idźcie po niego.
Przejdę się zobaczyć.
Przejdźcie.
Czekaj. A byłeś tam?
W sumie nie przemyślę.
W tej głównej chacie?
Tam na górze? Czy w tej, tutaj?
Tu. Tutaj. Może coś będzie.
Byliśmy tu przecież przed chwilą. O.
Rzeczywiście pusto. A jest, lekarstwo.
Cygaro. Ho. I tytoń.
Lekarstwa. Weź sobie może. Na twoją ranę. Tutaj.
Przydadzą się zawsze.
Żeby się całkowicie zagoiła.
O.
Coś na górze tu jeszcze jest.
Co, znalazłeś konia, Jack?
No oczywiście.
No.
A na górze nic nie ma, dobra.
To jest. Elegancko. Dobra, chodźmy chyba stąd.
Chodźmy stąd. Im szybciej stąd znikniemy, tym lepiej. Gdzie jesteś? Gdzie jest koń?
Gdzie ten czerwony? Tutaj, o. Tutaj zostawię. Dobra. Wracajmy do domu. Czeka nas trochę długa droga.
Trzeba zjeść.
To cud, że byliśmy w pobliżu. Coś złapałeś?
No. Ta, dwa okonie.
No to powinno starczyć na dzień czy dwa.
Ja jem mało, więc
Och, boję się, że gdzieś w pobliżu może być więcej takich obozowisk. Będziemy musieli to sprawdzić.
mam nadzieję, że nie.
Jeżeli to jest... No widzicie, jaka ta była wielka ta osada. Może być też kilka mniejszych.
No bywa, no.
Nigdy nie wiadomo. Ale tym bardziej będziemy się martwić później. Musimy jakoś stąd uciec. Z tego zapadliska. Za zimno tu jest. Jakieś bardziej, wiesz, cieplejsze tereny.
Zdecydowanie.
Cieplejsze tereny, ale też nie zupełnie na wschód, bo tam będziemy najbardziej wystawieni na list gończy.
Na Pinkertonów.
To też.
Cholerni Pinkertonowie.
Byli tacy, co zostali podobno schwytani.
Ciekawe, czy żyją.
I marnie skończyli. Nie wiem, nie mam pojęcia. To było jeszcze w Kanadzie.
Skończyli marnie, bo w więzieniach. Nie zamierzam tam trafiać.
Tego nikt nie wie. To było tędy chyba, tak?
Nie w tym życiu.
Tak, to było tędy. Dobra. Czeka nas długa droga.
Ach. O, jest.
Ta.
Dom.
Co może przygarnąć tego czerwonego raba?
Mówisz?
No czemu nie?
A co z tobą?
Ja sobie poradzę.
Ty jesteś odważny, więc
Ta. Ślady? Ktoś tu był?
mam nadzieję, że nie.
Dziwne. No tu musi być gotowi na wszystko. Dobra, dostanie to odstawmy.
Ta. Ach.
Ach, ciekawy dzień. Ciekawa noc.
Dobra, panowie, to co? Okonik.
No tak. Czy jest jakiekolwiek... Rozbiję ognisko, poczekajcie chwilę.
No, rozbij ognisko.
Weźcie zapałkę może jakoś z domu, cokolwiek. Ja rozbiję troszkę dalej.
Dobra. To ja pójdę do domu, tylko odłożę te lekarstwa.
Widzowie, co to w ogóle było? Znaleźliśmy jakąś osadę z osobami bardzo niedobrze nastawionymi dla nas. Ale przeżyliśmy. Na szczęście obok był Josh i Jack, którzy nas praktycznie, no można powiedzieć, uratowali. Z czego co widzę, to nasza główna postać, czyli Kenneth, jest bardzo zmęczona. Ale wpierw musimy zjeść. To jest przede wszystkim bardzo ważne. Leki odłożone. Zobaczmy, czy Josh rozpalił ognisko. Mam nadzieję, że tak.
Chodź, rozpaliłem tam dalej, żeby nie było, że tutaj rozpalę i wiesz, zdradzę od razu naszą kryjówkę.
No, dobra.
Rozpaliłem trochę dalej. Wołaj Jacka.
Jack! Powinien być w stajni.
Zajmuję się koni, co nie wiem co.
A. Dobra.
Jack.
Co tam?
Idziesz? Idziemy na jedzenie.
Jasne.
Zamknięte? O.
Trudno.
Dobra. Rozpaliłem trochę dalej ognisko. Och. Mało mam w ogóle amunicji czegokolwiek. Ale musimy stąd...
Ja trochę od nich wyzbierałem, więc coś tam mam, ale wiadomo, to nie jest zatrważająca ilość.
Nie zdziwię się, jak będę szukać zemsty. Na tych, co zrobili to.
Na pewno.
Więc musimy być bardzo uważni.
Ale głodny jestem.
W ogóle, wiecie w ogóle, co się stało z Lloydem? On przeżył?
Z kim?
Nie przeżył? Lloydem.
A, nie wiem, w sumie po tym napadzie to wiesz, tak.
Jack, ty widziałeś Lloyda?
Szczerze? Za szybko wszystko się działo, żebym wszystko zdążył zobaczyć, wiesz?
Szlak, pewnie biedny, albo jest już na szubienicy dawno temu i już go powiesili, albo nie wiem. Więzienie stanowe.
Lepiej, żebyśmy znaleźli go gdzieś zmarzniętego.
Miejmy nadzieję, że jak najlepiej dla niego jest.
Wszystko się posypało. Teraz <laughs> jesteśmy w jakiejś pizdowie. W Stanach Zjednoczonych.
No cóż, lepsze to niż Kanada i więzienie, prawda?
Lepsza to niż kula w głowę.
No, lepsze to niż szubienica. O, zawsze coś.
Dobra.
Upieczę tego okonia.
To daj go od razu jednego chociaż. Po połówkę, cokolwiek.
Poczekaj.
Bo już się robi. Ach.
Dobra, to wezmę teraz.
Nie tak sobie wyobrażałem życie za Kanadą.
<laughs> Tak samo. Nie jest za ciekawie. Się zdziało zbyt szybko. Dobra ryba.
Wiem.
Ech.
Sam mówiłem. Ach.
Dobra, ja lecę dalej, obczajać teren. Cokolwiek, co by się mogło przydać, żeby stąd spierdzielać.
O, jedzenie w końcu. O, ale dobre. Jeszcze jedno. Jestem strasznie głodny. Jack,
Słucham.
słuchaj. Jak to jest, że ty się tutaj znalazłeś? Jak to jest, że ty tak przeżyłeś to wszystko? O. O.
Wiesz co? Wszystko zaczęło się w sumie od tego, że weszłem drugimi drzwiami i udało mi się nimi wyjść. Były to tylne. No wy nie mieliście tyle szczęścia przecież.
A. No nie no.
Ja miałem tam konia, a wy mieliście tonę stróżów prawa. I co w takim momencie? No byliście skazani na śmierć, ale coś was jednak wyjęło.
Ech. Kurde, czasem żałuję tego napadu. Przecież mogliśmy sobie żyć na spokojnie w Kanadzie i nic by się takiego szczególnego nie działo, a teraz zobacz. Siedzimy w Ameryce nad ogniskiem, na totalnej pustce.
Mogliśmy.
Wszędzie śnieg. Ale przynajmniej jest, wiesz, temperatura taka w miarę przystępna. Tak mi się wydaje. Nie jest mi ani zimno, ani gorąco.
Trochę cieplej na pewno niż w Kanadzie.
Ostry klimat, surowy. Jestem ciekawy, co jest tam na wschód. Mam nadzieję, że słońce i że jest faktycznie ciepło. I że w końcu jakąś zieleń zobaczymy. Ech. Cóż. Ciągle sobie powtarzam, że lepsze to niż szubienica lub kula w głowę, ale czasem mi się wydaje, że moje życiowe wybory są zbyt skomplikowane lub zbyt niejasne. A niebezpieczeństwo czyhające za nami lub przed nami nawet może być dla nas wyjątkowo śmiertelne. Mogliśmy dwa razy przemyśleć plan napadu, no ale trudno. Znaleźliśmy ciebie. Nie wiem jak z Lloydem, ale mam nadzieję, że żyje.
Jakbyś coś chciał, to pytaj lub coś, nie?
Dobra.
Idę się przespać.
Zakopię obóz i zaraz tam wrócę.
Spoko. Widzowie, to tyle z dzisiejszego odcinka. Cieszę się, że nas nie zabili na miejscu. Gdyby nie Josh i Jack, już byśmy byli prawdopodobnie martwi. Możemy im za to tylko podziękować. Widzowie, dziękuję wam za tego odcinka. I co? Widzimy się już w następnym. Trzymajcie się i cześć.